Czas na kolejną analizę w sprawie wyroku Trybunału Konstytucyjnego i zamieszek, jakie mają miejsce w Polsce w związku z tym wyrokiem. Sytuacja jest bardzo ciekawa, zmienia się właściwie z dnia na dzień. Najpierw chciałbym przejść do zająć się kwestią strajku, który wygasa, tak? Który, jak to Marcin Palade przewidział w zeszłym tygodniu, w środę, bardzo możliwe, że zacznie wygasać, jeżeli dalej na jego czele będzie stał Strajk Kobiet, Ogólnopolski Strajk Kobiet jako organizacja. Mam wrażenie, że tutaj mam naprawdę kilka ciekawych elementów. Jednym z nich jest to, że ogłoszono tę Radę Konsultacyjną, która jakby razem z tym komitetem zarządczym, Trybunałem Rewolucyjnym Ogólnopolskiego Strajku Kobiet, mówię to ironicznie, ogłosiła listę postulatów całkowicie no, nierealistycznych, byśmy musieli powiedzieć, tak, jeśli chodzi o to, co rzeczywiście rząd może zrobić i czego od rządu można wymagać. I dodatkowo został dany bardzo krótki termin, ledwie 7 dni na wykonanie tych postulatów. To jest bardzo ciekawe, bo z jednej strony powołanie tej rady bardzo możliwe, że należałoby powiązać ze świadomością organizatorów protestów, że ich największa siła już po prostu przeminęła razem z piątkowymi protestami. To było charakterystyczne, że w czasie piątkowych protestów konto twitterowe Ogólnopolskiego Strajku Kobiet przypomniało, że w poniedziałek blokujemy wszystko. Odzew na to był słaby. Ja miałem, mówiąc szczerze, wtedy wątpliwości, czy rzeczywiście dojdzie do kolejnych dużych rozruchów i do nich nie doszło. Poniedziałek był stosunkowo słaby frekwencyjnie, więc cała akcja z tym komitetem konsultacyjnym była po prostu próbą przejścia poziomu ulicy na poziom negocjacji politycznych, raczej nieudaną. Rząd na to nie zareagował. Wydaje się, że raczej partia rządząca, Zjednoczona Prawica we własnym gronie teraz dyskutują o tym, co zrobić z tym wyrokiem Trybunału. Z drugiej strony można powiedzieć, że rzeczywiście cele te Ogólnopolskiego Strajku Kobiet nie zostały osiągnięte. Te radykalne cele, które były ogłoszone. Z drugiej strony coś zostało osiągnięte, niestety na razie, ponieważ wczoraj nie ogłoszono, nie wydrukowano wyroku Trybunału Konstytucyjnego. Wprawdzie dzisiaj mamy takie głosy nie wiem, tam ministra Dworczyka, że oczywiście trzeba wyrok wydrukować, no ale termin minął wczoraj. Poniedziałkowy termin to był ostateczny termin tak zwanego niezwłocznego wydrukowania wyroku, co się nie stało, więc można powiedzieć, że protesty przyniosły efekt. Zjednoczona Prawica na razie podważa wiarygodność we własnym oczach, w oczach własnego elektoratu, wiarygodność swojego Trybunału Konstytucyjnego. Mydli się oczy jakimiś tekstami, jakimiś komentarzami o potrzebie czasu i dyskusji. No ale de facto Trybunał wydał wyrok, który nie jest wydrukowany i co więcej, można powiedzieć, że to PiS działa na własną niekorzyść, bo widzimy, że teraz sondaże w tych oczywiście dniach dużych emocji są dla nich niekorzystne, to znaczy spada poparcie dla Prawa i Sprawiedliwości, a rośnie szczególnie dla Polska 50 Szymona Hołowni, czyli że PiS zamiast skonsumować coś, co jest zwycięstwem dla znacznej jednak części ich elektoratu, coś, co jest spełnieniem obietnicy wyborczej, zamiast jakby konsumować i doprowadzić sprawę do końca, traci poparcie i jednocześnie nie domyka sprawy, dla której stracił poparcie, czy której na razie traci trochę poparcie. No to jest absurdalne. Absurdalne. Znaczy, jeżeli płacimy jakąś, nazwijmy to, rentę opozycjonistom, tak, opozycji za wykonanie niepopularnej, a ważnej decyzji, no to po prostu ją przeprowadzamy do końca. W ten sposób jakby marnujemy i potencjał, marnujemy też poparcie, marnujemy poparcie nie tylko tych, którym się ta decyzja Trybunału nie spodobała, ale marnujemy poparcie tych, którym się ta decyzja spodobała i de facto jakby rozczarowujemy wszystkich. No, fatalne. Fatalny w ogóle sposób działania. No i teraz jakby mamy sytuację, w której wszyscy są niezadowoleni. Parlament ma dyskutować projekt Andrzeja Dudy, który jest zły, który z założenia będzie niezgodny z konstytucją. Ponoć Jarosław Kaczyński powiedział, że poprze ten projekt, zgodzi się na jego pozytywne przepchnięcie, jeżeli będzie jakieś poparcie ponadparlamentarne, no ale ze strony Koalicji Obywatelskiej raczej płynęły takie głosy, że to jest żaden kompromis, że nie ma mowy, tak, czyli że idą na twardo za jakąś aborcją na życzenie w sytuacji, kiedy w ogóle jest to, trzeba zmienić konstytucję po prostu.
Jeżeli skończy się zmianą konstytucji, no będzie kompletna kompromitacja już Prawa i Sprawiedliwości, tak? Znaczy będzie to kompletnie bezsensowne działanie i wtedy rzeczywiście okaże się, tak jak czytamy w Wyborczej czy w OKO.press, że skończy się czas PiS, znaczy, że skończy się czas ich takiej dominacji też, nazwijmy to, psychicznej, w sensie psychologii pewnej społecznej, ich kontrola nad sytuacją polityczną, bo teraz już, jeżeli by wziąć poważnie te sondaże, które w tej chwili mamy, no to liberalna opozycja, Koalicja Obywatelska i Hołownia są w stanie wziąć po prostu władzę, tak, koalicyjną i stworzyć rząd liberalno-lewicowy. W tej sytuacji cała ta akcja kompletnie byłaby bez sensu, ale nie będzie bez sensu, jeżeli jednak zostanie to orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego wydrukowane. No ale nie wiemy, jak teraz się będzie sprawa rozwijała. Do tego mamy jeszcze postępujący lockdown. Już policja tu ponoć 2000 czy ileś mandatów za nienoszenie masek wręczyła, więc też jakby sytuacja się pogarsza. W tym aspekcie, mówiąc szczerze, trochę dziwię się, że Prawo i Sprawiedliwość chce tę sprawę ciągnąć dotyczącą wyroku Trybunału Konstytucyjnego. Należało po prostu go wydrukować i zamknąć sprawę. Po prostu wyciszyć już tę sprawę. Szczególnie, że protesty ewidentnie słabną i że ta właśnie renta gniewu, jak mówiłem w poprzednim materiale, została wypłacona, a tymczasem sprawy się ciągnie, ona się jakby jątrzy, tak naprawdę dodaje się paliwo ogólnopolskiemu strajkowi kobiet, który zresztą dalej nawołuje do przemocy, usprawiedliwia ataki na Kościół, mówiąc, że Kościół sam sobie jest winien. To jest dokładnie ta retoryka, którą usprawiedliwia się gwałcicieli, tak, czy sprawców przemocy domowej, że to sama kobieta była sobie winna, przecież mogła się inaczej ubrać. No to jest po prostu tak fatalne, tak słabe, że dziwię się, że kobiety są w stanie tego typu argumentami się posługiwać. Znaczy jest to jakiś rodzaj resentymentu, który bardzo źle świadczy o ich umysłowości. Zresztą czytam książkę pani Klementyny Suchanow, To jest wojna, i to jest lektura tak przerażająco niedobra, że chyba zrobię o tym osobny odcinek. To znaczy nie chodzi o to, o jej poglądy, o doświadczenie środowiska, no bo od tego jestem ciekawy, właśnie dlatego sięgnąłem po tą książkę. Natomiast poziom małych kłamstewek, nierzetelności jest w tej książce dramatyczny. Także na koniec można powiedzieć, że czekamy jednak na to wydrukowanie orzeczenia, no bo jeżeli zostanie zaproponowana jakaś nowa ustawa w formie, która de facto wprowadza tylko nowy rodzaj eugeniki, no to będzie się to dalej tliło. Ten konflikt się będzie dalej tlił i wydaje mi się, że to dopiero może być gwoździem do trumny Prawa i Sprawiedliwości, a nie przeprowadzenie tej sprawy i w miarę sprawne, szybkie jej zamknięcie. Nie sądzę, żeby PiS w tej chwili był w stanie wyjść z tego obronną ręką, jeżeli zacznie kluczyć, jeżeli na przykład, nie wiem, będzie próbował jakimiś bocznymi drzwiami, czyli ustawowo przywrócić dawny stan sprzed orzeczenia Trybunału. Nie, to się już wydarzyło i tego się nie da zmienić, więc trzeba tę sprawę po prostu w sposób godny i uczciwy zamknąć, tak jak powinna ona być zamknięta, i to tak naprawdę ograniczy straty polityczne tej partii. W innym wypadku, mówiąc szczerze, nie będzie mi w ogóle żal partii Jarosława Kaczyńskiego i końca ich rządów, no bo właściwie dlaczego miałby nam być żal, skoro nie byli w stanie przeprowadzić sprawy, którą dawno obiecywali. Nie dość, że przeprowadzili ją w sposób najsłabszy, to znaczy ten jednak Trybunał Konstytucyjny jest najsłabszym ogniwem systemu pisowskiego, no bo jest taką trzecią izbą parlamentu w tym sensie, że jednak został zdemontowany, jednak ta zasada obieralności sędziów została jakby zdekonstruowana, więc na przykład mocnym uderzeniem byłaby próba, nie wiem, zmiany konstytucji albo może po prostu zmiany tej ustawy bez orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego. No PiS wybrał, nie dość, że wybrał bardzo słabe w tej chwili narzędzie, bardzo słabą instytucję, to jeszcze dodatkowo podważa tak naprawdę decyzję własnego, no, zdemokratyzowanego sądu, no, co nie jest oczywiście najlepsze, bo sąd powinien być jednak takim elementem troszkę od demokracji bezpośredniej, można powiedzieć, i tych wpływów demokratycznych odcięty, to znaczy jednak jest strażnikiem pewnego ładu prawnego, który nie zmienia się tak, jak szybko zmieniają się parlamenty. No więc cała ta sprawa działa całkowicie na niekorzyść PiSu właśnie dlatego, że kluczy. Jeżeli prawdą jest też, że Jarosław Kaczyński stracił zaufanie swoich współpracowników, no to widać z tego, że oni sobie kompletnie nie potrafią poradzić z tą sytuacją, że nie rozumieją sytuacji, że Kaczyński, który mówi, że jeżeli nie będzie propozycji ponadpartyjnej, to należy po prostu drukować wyrok i się do niego stosować, no, że Kaczyński po prostu ma ciągle dosyć trzeźwą perspektywę sytuacji, potrafi to oceniać, natomiast ci jego akolici, którzy możliwe, że się buntują i tworzą jakiś tam chaos, po prostu słabo myślą, tak? I że to myślenie nie zaprowadzi tej partii w żadnym dobrym kierunku. Będziemy mieli rzeczywiście powrót rządów liberałów za 3 lata, no ale z drugiej strony to są jeszcze 3 lata, więc wiele się może zmienić. Będę dalej obserwował tę sytuację. Bardzo jestem ciekawy, czy strajki, czy te demonstracje, bo to nie jest strajk, przecież się utrzymają, czy rząd, czy obóz władzy postanowi zamknąć uczciwie sprawę wyroku Trybunału Konstytucyjnego i po prostu zabronić wreszcie tej nieszczęsnej aborcji eugenicznej w Polsce. No czy też PiS postanowi po prostu tlić ten konflikt i jak sądzę, to tlenie będzie działało tylko i wyłącznie na jego niekorzyść, czy na niekorzyść Polski, trudno powiedzieć. Moim zdaniem żadna w tej chwili partia nie jest z perspektywy katolickiej godna zaufania, więc powinniśmy się skupiać na tych sprawach, po prostu na konkretnych sprawach, które należą do katolickiej agendy i realizować je takimi siłami, jakie po prostu są dostępne, jakimi się da i z kim się da, dlatego że chodzi tutaj o sprawiedliwość, a nie o tożsamość czy dobre samopoczucie tej czy innej partii przyznającej się do katolicyzmu, czy się nie przyznającej. Mówiąc szczerze, te wszystkie deklaracje okazują się zwykle niewiele warte, jeżeli nie idą za nimi pewne konkretne czyny, a te zwykle musimy sobie sami wyrąbywać, że tak powiem, przez środek wojen kulturowych, jakie prowadzą duże ugrupowania.